Jak stworzyć młodą reprezentację na miarę Mistrzostw Świata w Brazylii?
Belgia to nieco ponad 11 milionów mieszkańców i w reprezentacjach pracuje 10 trenerów zatrudnionych na pełnym etacie. Dodatkowo dochodzi 8 skautów.
Polska to 38 milionów mieszkańców, 4 trenerów zatrudnionych na pełnym etacie i 0 skautów.
No i potem trudno się dziwić, że Polska na mundialu ostatni raz była w 2006 roku i jak zwykle skończyło się w fazie grupowej, a Belgia jedzie na mundial do Brazylii. No i prawdopodobnie nie będzie tam odgrywała roli statysty.
Belgowie stworzyli bardzo fajny program szkoleniowy, składający się z dwóch reprezentacji w każdym roczniku. Z jednej z takich reprezentacji wyszła ostatnio znacząca gwiazda, no i taka przebijająca się w Premier League, mam tutaj na myśli Hazarda.
Prawdziwa, tak. Tak, dokładnie. W ostatnim czasie tych piłkarzy mamy wysyp, czy to choćby w Premier League, czy w innych ligach europejskich. Tych zawodników jest sporo i oni odgrywają kluczowe role w swoich klubach. O co chodzi dokładnie w tym systemie szkolenia? W całej Europie jest dużo zawodników, którzy z powodu słabszych warunków fizycznych są odrzucani już jakby na starcie swojej kariery, no bo 15-latek mierzący, nie wiem, 1,45 m, walczący z 15-latkiem mającym 1,80 m i ważącym pewnie o połowę więcej od niego. Nie ma zbyt wielu szans, choćby był niesamowicie zaawansowany technicznie, motorycznie czy mentalnie choćby. No i Belgowie wymyślili sposób, jak takich zawodników nie topić w tym oceanie pełnym dobrych zawodników, którzy są lepsi fizycznie. Stworzyli reprezentację Future, czyli reprezentację przyszłości, która to polega na tym, że w każdym roczniku mamy dwie reprezentacje. Jedna są to zawodnicy, którzy takie dryblasy, którzy mają potencjał. No i druga, tacy mali tutaj, którzy w przyszłości, gdy już przejdą przez ten okres dojrzewania, mogą tak naprawdę zrównać się z tamtymi, ale w tym momencie nie są w stanie z nimi rywalizować. Na treningach ćwiczą to samo, mają ten sam plan gry, no i w pewnym momencie, gdy już są równi, mogą rywalizować razem.
No i taki Eden Hazard, grający wcześniej w reprezentacji Future, czyli w tej przyszłościowej, powiedzmy, skoczył dopiero w U20 do tej teoretycznie zaawansowanej fizycznie, tak można powiedzieć? Chyba tak, nie?
Tak, no.
A na przykład dla porównania Romelu Lukaku, znany ze swojej budowy ciała, ze swojej siły, od zawsze grał w tej reprezentacji typowo dla dryblasów, dla takich, no.
Tak, no i później w Polsce tak naprawdę i w większości krajów europejskich te reprezentacje młodzieżowe mają zupełnie inną filozofię gry. Oni ćwiczą jedno, a później jest bardzo trudny przeskok do tej reprezentacji seniorskiej. A tutaj praktycznie każda reprezentacja powtarza pewne schematy zagrań i ten przeskok jest taki mniej bolesny.
W Belgii każdy zespół musiał posiadać swoją akademię, która mogła wystawić właśnie dwa składy. Jeden taki, powiedzmy, normalny i drugi przyszłościowy.
Tak, to był ich obowiązek, to było narzucone.
Obowiązek, tak. Koszta były dwa razy większe, ale plony zbierane później, na przykład ze sprzedaży tych zawodników, także były dwa razy większe. No i to, powiedzmy, się równoważyło, a w Polsce jest to chyba niemożliwe.
Niemożliwe, no bo jeżeli w Polskiej Akademii i tak jest bardzo mało inwestowane, no to pomyślmy, co by było, gdybyśmy musieli inwestować dwa razy więcej. W ostatnim odcinku prosiliśmy Was o zadawanie pytań i teraz przechodzimy do właśnie odpowiedzi na jedno z nich. To już będzie stały jakby punkt programu i po każdym odcinku będziecie mogli zobaczyć, czy to może na wasze pytanie w tym tygodniu odpowiedzieliśmy.
Tak, gramy w piłkę w klubie w pewnym i kaleczymy się troszeczkę, ale tak to spoko. Już gramy ładnych parę lat, no nawet dużo. Ile to już jest? Z 6 <laughs> czy 7, nie wiem.
Nie, właśnie więcej. Ja chciałem mówić 10. Dobra. Michał jest środkowym pomocnikiem, ja jestem prawoskrzydłowym, coś takiego. Także...
Tak, jesteśmy ofiarami tego systemu szkolenia polskiego.
<laughs> Tak.
<laughs> Macie przedstawić.
To właśnie tak.
Dobra, dziękuję wam za odcinek i na razie.
No. Tak.